Czy wszyscy kandydaci na prezydenta powinni ujawnić swoje oświadczenie majątkowe?
Ta sytuacja z Nawrockim pokazuje, że ewidentnie tak.
Pan chciałby zobaczyć oświadczenie Karola Nawrockiego?
Nie, myślę, że opinia publiczna powinna je znać. Mnie tam, szczerze mówiąc, niewiele interesuje. Ja bym chciał poznać okoliczności, w jakich on wszedł w posiadanie tego mieszkania. Bo wie pan, ja jestem z Pomorza i nie wiem, czy pan wie, ale w tamtych latach na Pomorzu wyłudzano mieszkania na ludzi, którzy byli alkoholikami, którzy mieli problemy z prawem, którzy chorowali na demencję, starsze. Ten mechanizm funkcjonował w ten sposób, że szukano ludzi, którzy mają mieszkania komunalne, którzy sobie nie radzą i często fikcyjnymi umowami, często umowami dawano im pieniądze na wykup. I mi ta sprawa bardzo przypomina taki mechanizm. Bardzo przypomina taki mechanizm.
Oskarża pan Nawrockiego o wyłudzenie mieszkania?
Chcę wiedzieć, jak było. Jeżeli pan by mieszkał w Szczecinie, jeśli pan by mieszkał w Trójmieście, to by pan wiedział, że 10-15 lat temu taki mechanizm wyłudzania mieszkań komunalnych funkcjonował.
Ale jest pan pewien, że tu popełniono przestępstwo?
Proszę pana, ten człowiek chce zostać prezydentem. Moim zdaniem tak wyłudzano mieszkania.
Ale to było przestępstwo czy nie, jeśli tak było?
A ja tego, to niech Nawrocki pokaże papiery.
Bo wie pan, sztab wyborczy Nawrockiego mówi tak. Wielokrotnie sprawdzała nas Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Proszę pana, ale ja tego nie wiem.
Dostałem dostęp do certyfikatu informacji niejawnych.
Proszę pana, Nawrocki mówi, że ma jedno mieszkanie. Ten człowiek prawdy nie powie. Od niego się prawdy nie dowiemy.